Wielki jest Pan. Psalm 145, werset 1. Wywyższać Cię będę, Boże mój, Królu, i błogosławić imieniu Twemu na wieki. Wielki jest Pan i godzien chwały. Przyroda głosi potęgę Pana. Pan podtrzymuje cały wszechświat w istnieniu i podnosi wszystkich upadających. Pan jest sprawiedliwością, obdarza nas łaską i błogosławieństwem. Dobroć Jego przelewa się na wszystkich i wszystko. Miłosierdzie Jego jest nad nami. Wszyscy mamy w Panu nadzieję. On daje nam zdrowie, życie, zapewnia byt. Obdarza nas potomstwem, zapewniając ciągłość pokoleń. Pan kieruje całym kosmosem i ziemią. Od Niego zależy nasze tchnienie. On utrzymuje planety w swoich orbitach. On zsyła śnieg, deszcz, grad, pioruny. Wielka jest wszechmoc, potęga Pana. Wszystkie dzieła Twoje głoszą Twą wielkość, Panie. Pokolenia opowiadają wspaniałość dzieł Twoich. Wszelkie istnienie błogosławi święte imię Twoje. Cały wszechświat wywyższa Ciebie, Boże, Królu Wszechmożeczy. Amen.